Klub Aquila przeszło 30 lat działa, związek 100 lat, ale jakoś te rocznice przechodzą bez większego, takiej większej pompy, ponieważ pandemia. Klub Aquila Wadowice, kiedyś ktoś powiedział, że z telewizji ktoś, redaktor z Rzeszowa, że chyba po kremówkę albo przed kremówkami to jesteśmy najlepszymi promotorami Wadowic. No to oczywiście Jan Paweł II to jest numer 1. I w tym roku klub będzie działał w kilku konkurencjach kolarskich, w fourcrossie, w BMX-ach, w trialu i w enduro. Natomiast jest sekcja Aquila Peloton. Tutaj mamy kolegę Byrskiego, Artura, który się tym zajmuje. Będziemy współorganizatorami również Małopolskiej 500, drugi raz to się odbywa. No, znaleźliśmy partnerów, między innymi województwo małopolskie, marszałek objął patronat. Chcieliśmy to przeprowadzić jako otwarte Mistrzostwa Małopolski, ale jakoś tak w tych władzach kolarskich regionalnych jest trudno, ponieważ tego typu imprezy ponad 500 km czy 1000, tak jak tu koledzy z Wadowic jeżdżą, nie jest jakby jeszcze w zakresie działania związków kolarskich i UCI. No kiedyś też inne dyscypliny kolarskie się bardzo trudno przebijały, jak kolarstwo górskie, trial, BMX, wiele innych. Nie idą trochę z postępem czasu, ale mam obiecane od dyrektora sportowego w Warszawie, że w przyszłym roku te zawody będą jako pierwsze Mistrzostwa Polski otwarte. Także że myślę, że ranga imprezy wzrasta. W tym roku tutaj kolega opracował trasę. Wielki trud to jest tych zawodników, wielcy pasjonaci. Mam szacunek dla nich, dlatego im się staram w jakiś sposób pomóc. No to tylko tyle, a myślę o imprezie pan Artur opowie co, gdzie i jak.
Tak więc Małopolska 500 już jest organizowane po raz drugi. W zeszłym roku był to nasz, można powiedzieć, debiut, jeśli chodzi o Puchar Polski w ultramaratonach kolarskich.
A żona jest taka?
Udało się nam przeprowadzić, pomimo ciężkich pandemicznych warunków, bardzo fajną imprezę, która była chwalona w całym kraju przez przedstawicieli ultrakolarstwa. Tak więc w tym roku odzew również był dosyć duży, były zapytania odnośnie imprezy już od początku roku. Zdecydowaliśmy się oczywiście drugi raz przeprowadzić te zawody. Myślę, że trasa, która jest opracowana, tak jak pan Andrzej mówił, dosyć ciężka i długa. Tutaj chłopaki z klubu naprawdę się postarali, żeby tą trasę dobrać odpowiednio pod Małopolskę, a więc pokazać Małopolskę właśnie w taki sposób ciekawy. Więc trasa poprowadzona jest po górach, poprowadzona jest przez Przełęcze, poprowadzona jest przez Jurę Krakowsko-Częstochowską. Takie miejsca ciekawe, przede wszystkim związane również z Janem Pawłem II. Oprócz tego dystansu 500 km jest jeszcze dystans taki krótszy dla osób, które no, nie czują się dobrze jadąc, załóżmy te 500 km, jest to dla nich duży dyskomfort psychiczny, fizyczny, więc można podejść do połowy tej trasy, a więc 250 km. No, trasa, można powiedzieć, krótka, tak w cudzysłowie, ale bardzo ciężka, jeśli chodzi o
Konfigurację.
konfigurację właśnie, jeśli chodzi o podjazdy. Jest to na 250 km blisko 6000 metrów w pionie do pokonania, więc tutaj niewielu śmiałków się zdecydowało w ogóle, aby podjąć rękawice i spróbować się z tym dystansem, z takimi przewyższeniami. Jak chodzi o sam wyścig, no to niestety w tym roku też pandemia pokazała nam swoje oblicze. Dużo imprez zostało przeniesionych właśnie z kwietnia, z maja na okres lipcowy, więc tutaj bardzo dużo ultramaratonów nakłada się na siebie. Niektóre są organizowane w ciągu weekendu po dwa na dwóch różnych końcach Polski. Są organizowane tydzień po tygodniu, więc tutaj obłożenie niestety, jeśli chodzi o zawodników, troszeczkę spadło na wszystkich tego typu imprezach. No bo jednak przejechać te 500 km w każdy weekend, no to fizycznie nie jest w stanie zbyt wiele osób. Natomiast no tutaj mimo wszystko frekwencja dopisuje. Na liście startowej mieliśmy zapisanych ponad 70 zawodników, a ilu się pojawi na starcie w sobotę, zobaczymy. Mamy nadzieję, że jak najwięcej.
Ja myślę, że tutaj też wpływ ma ta aura, niesamowita duża wilgotność w ostatnim czasie. Teraz znowu te przeróżne komunikaty o jakichś ekstremalnie trudnych warunkach pogodowych, wichury, nie wiadomo jeszcze co dalej, ale myślę, że ci, co wystartują i dojadą, to naprawdę twardziele, z szacunkiem będziemy się do tego odnosić. Może powiedz, o której start jeszcze jest, że jak to jest śledzone, jak to oni jadą, bo takie pytanie było, że ja bym tu jeszcze coś innego powiedział, jeszcze że słowo, że zainteresowałem marszałka województwa małopolskiego tym, no i tłumaczę panu marszałkowi, że nie trzeba zamykać ruchu, tak jak przy niektórych tych wyścigach jest utrudnienie.
Jest tak, jak to jest śledzone.
No, jeden, dwa wyścigi takie w roku mogą się odbyć przy zamkniętym ruchu, a jeżeli to się powtarza Często to po prostu jest, to jest po prostu uciążliwość dla mieszkańców. Tutaj jadą na GPS, to kolega tutaj wytłumaczy, każdy musi się zameldować w danym punkcie, GPS to śledzi, że nie można podjechać samochodem i ktoś nagle robi jakiś rewelacyjny wynik, bo zostanie to wyłapane. Także myślę, że dobrze, tak jak powiedziałem, Marek Leśniewski, olimpijczyk, medalista, jak powiedziałem o tych ultramaratończyków, bo to tak trochę stoi z boku, ani telewizja bardzo, no, bo to nie jest jakby, tak jak powiedziałem, w tym zakresie Związków Kolarskich i Światowej Unii Kolarskiej, ale myślę, że jakbyśmy zrobili właśnie ten na dystansie 500 km wyścig w przyszłym roku, tak trochę szlakami Jana Pawła II, bo tak to jest, jak kolega powiedział, prowadzone, to byśmy zrobili pierwsze Mistrzostwa Polski. Wtedy moglibyśmy nawet zrobić, że międzynarodowe, byśmy mogli tak to zrobić, że jakiś tam zagraniczny zawodnik może zostać albo zwycięzcą Pucharu Polski, albo mistrzem Polski. Nie wiem, jakbyśmy to zrobili. No.
No to ja może troszeczkę przybliżę właśnie zasady udziału w takich zawodach, jak takie zawody przebiegają. No start w naszym przypadku jest w Gorzeniu, przy restauracji Czartak. Tam zaczynamy jazdę, jedziemy w kierunku Zawoi, oczywiście drogami publicznymi w ruchu otwartym. Zawodnicy jadą w dwóch kategoriach. Open, czyli mogą jechać w grupach. Tutaj grupy są przewidziane 5-6 osobowe maksymalnie, więc w takiej grupie ci kolarze mogą się poruszać w trakcie wyścigu. Jadą też w kategorii solo i tutaj przez cały okres trwania wyścigu zawodnik musi jechać sam, czyli nie może jechać na kole drugiego, nie może jechać w towarzystwie drugiego zawodnika. Odstępy między zawodnikami w kategorii solo wynoszą minimum 100 metrów i na tą odległość można się zbliżyć bliżej, tylko w wypadku, kiedy wyprzedzamy innego zawodnika lub sami jesteśmy wyprzedzani, ewentualnie na punkcie kontrolnym, gdzie zawodnicy mogą tam najeżdżać na siebie w miarę blisko. Na trasie zlokalizowane jest 6 punktów kontrolnych, które obowiązkowo każdy zawodnik musi zaliczyć, czyli przyjechać, musi zostać zweryfikowane, że on to jest on, pobrać tam może jakiś pakiet żywieniowy, może sobie zjeść coś na miejscu, napić się, zabrać jakąś wodę izotonik ze sobą. A całość wyścigu monitorowana jest przez platformę GPS. Każdy zawodnik otrzymuje nadajnik, który jest przypinany do rowera i na podstawie właśnie lokalizacji tego nadajnika widzimy, czy zawodnik aktualnie jedzie, czy stoi. Jest to mierzone z tak dużą dokładnością, że w trakcie jazdy wiemy, czy zawodnik akurat podjeżdża pod górkę, czy zjeżdża z górki, w którym miejscu on jest dokładnie z lokalizacją do 2 metrów. Tak więc mamy na bieżąco sygnalizację, czy zawodnik tutaj Stosuje się do zasad fair play przede wszystkim, no bo jeśli widzimy, że prędkość chwilowa zawodnika wynosi w danym momencie 65 km na godzinę załóżmy, a nachylenie drogi wynosi w granicach 10-12%, no to wiemy, że zawodnik jedzie pod górkę no samochodem, bo rowerem 65 na godzinę pod górkę, no to sądzę, że nie jest w stanie tutaj nikt pokonywać.
Pod górę. No to.
A ten start to będzie jakoś wspólny, czy będzie co kilka minut? Jak to wygląda?
Start wygląda w ten sposób, że zawodnicy w grupach są wypuszczani po 5-6 osób i w odstępach 5-minutowych.
Zawodnik będzie puszczany.
Następnie ruszają zawodnicy w kategorii solo. Oni startują pojedynczo w minutowych odstępach czasowych.
Mhm.
Zresztą mówili
To są jacyś zawodowcy? Jak to wygląda, jeśli chodzi o tych uczestników?
Nie, to wszystko to są amatorzy.
pasjonaci, bym powiedział.
Tak, no, pasjonaci, amatorzy kolarstwa. No, to są ludzie, którzy pracują normalnie, a kolarstwo dla nich to jest po prostu pasja i hobby.
Ilu zawodników reprezentuje wasz klub?
Jakieś, jak
No, w tym roku nasz klub skupił się przede wszystkim na organizacji tej imprezy, więc mamy tylko dwóch takich rodzynków, jednego na dystansie 500 km, jednego na dystansie 250, tak aby przedstawiciel naszego klubu w każdej tej tutaj trasie się pojawił i mógł przejechać, pokazać się.
na Czyli sędziowie nie jeżdżą za tymi zawodnikami, czy incognito?
Są wyznaczeni sędziowie, którzy podążają samochodem, ustawiają się gdzieś tam, kontrolują właśnie w takich newralgicznych punktach, gdzie tam na przykład jest przejazd kolejowy, nieraz rogatki są opuszczone. Jeśli ktoś tutaj próbuje przejechać pod rogatkami, ominąć, to no niestety w regulaminie jest to uwzględnione. Jeżeli jedziemy w ruchu otwartym, stosujemy się w pełni do kodeksu ruchu drogowego.
Czyli organizatorzy nie wstrzymują przejazdu pociągów na czas.
Nie.
Nie, nie wstrzymujemy przejazdu pociągów ruchu lotniczego, ani żadnych innych jednostek pływających nie zatrzymujemy.
Znaczy trzeba by jeszcze powiedzieć, że rowery muszą być wyposażone to, co pojazd powinien mieć przy poruszaniu się po drogach publicznych, czyli dzwonek, światło i tak dalej.
Tak, wszystko
No i tu jest właśnie przewaga tego typu zawodów nad tymi, gdzie wszystko się zamyka, tysiące sędziów, utrudnienie w ruchu i tak dalej. Tak jak mówię, że kilka wyścigów takich do roku może być w Polsce, znaczy nikogo nie krytykuję, ale są pewne uciążliwości związane z takimi wyścigami, gdzie jeździ się w grupie.
Jakie jest przewyższenie przy 500?
jest to około 5600 metrów. Tak więc współczynnik nie jest jakiś ciężki.
Natomiast wymaga już odpowiedniego przygotowania właśnie, żeby jednak wziąć udział w tym wyścigu.
A jeszcze mam pytanie na temat jakiegoś zabezpieczenia medycznego. To jest w ogóle brane pod uwagę przy tym wyścigu, czy jak to wygląda?
Zabezpieczenie medyczne, no mamy, że tak powiem, cały czas kontakt z zawodnikami na trasie. Są ci sędziowie, są punkty kontrolne, które są obstawione przez obsługę wyścigu. No my cały czas kontrolujemy, patrzymy, co się dzieje i jeżeli widzimy, że zawodnik gdzieś tam ten GPS, widzimy, że się zatrzymał w granicach do 2 minut, kontaktujemy się telefonicznie z zawodnikiem, żeby się dowiedzieć, dlaczego stoi, czy to jest przerwa spowodowana po prostu odpoczynkiem, czy po prostu coś się stało.
No poza tym trudno byłoby, żeby karetki jeździły za wszystkimi, jak to jest w czasie. Natomiast są podane wszystkie miejsca, gdzie można otrzymać pomoc, czyli szpitale powiatowe i tak dalej, i tak dalej.
Tak, jest to wszystko w regulaminie, tam jest wszystko wyszczególnione, wszystkie informacje.